Witam, witam bardzo serdecznie znowu w Gwinciku po dłuższej przerwie. Na początku chciałem Was zachęcić do subowania mojego kanału, do łapkowania filmów, gdyż tym wspieracie moją pracę i dajecie mi chęć do dalszego tworzenia materiałów dla Was. No więc subujcie, lajkujcie. To po pierwsze. Po drugie, wczorajszy odcinek z Wiedźmina był trochę długi, więc nie wiem, czy wam przypadł do gustu. Myślę, że no, wyszedł trochę zbyt długi i następnym razem będzie on trochę krótszy, gdyż no po prostu dużo rozmawiałem z postaciami, ale to mniejsza z tym. W Gwincie, jak już pewnie wiecie, jest czwarty tydzień podróży i są nowe zadania. I oczywiście, żeby je tutaj móc wykonać, trzeba ukończyć zadania z poprzednich tygodni. I akurat mi zostało tutaj z trzeciego tygodnia zadanie, by nie niszczyć jednostek przeciwnika i wygrać 3 rozgrywki. Więc no, pewnie już widzieliście parę takich talii. Ja stworzyłem taką swoją. W tworzeniu talii ogólnie nie jestem zbyt dobry. Jedyną taką talią, z której jestem dosyć dumny i sam ją zrobiłem, znaczy sam ją zrobiłem, no na pewno, no, wzorowanie się na innych, no to jest na pewno talia Scoia'tael. I co tu mamy jeszcze? I mamy tutaj Ofir. No to jest taka talia w pełni stworzona przeze mnie. Jest ona na pokrzepienie. Potworki, tak ona się tutaj prezentuje. Możecie sobie tutaj zobaczyć. Działanie talii pokażę Wam na rozgrywce. Umiejętność tutaj mamy, po prostu wzmacniamy jednostkę w ręce o 8. Jeszcze zanim tutaj rozpoczniemy rozgryweczkę talią, wejdziemy do drzewa tutaj progresu, do księgi nagród i mam tutaj Eliren, to drzewko. I mam tutaj ukończ codzienne zadania w liczbie 5. Odblokujemy sobie tutaj złoto i możemy to już powoli robić. Chcę tutaj odblokować, bo tutaj jest ten też fajny rewers.
I zacząłem też sobie odblokować to drzewko. Tutaj idy mamy pełne już, zrobione całe. Więc zdobyliśmy trochę złota, więc przejdźmy do sklepu i kupmy beczuszkę tematycznie talii potworów.
Takie rzeczy to tylko u sklepa.
A może syndykatu? Syndykat, mam mało kart. Co wy na to? Dobra. Kupujemy syndykatu. Właśnie w ogóle muszę syndykat sobie zrobić. Bo naprawdę bieda jest z tymi taliami u mnie.
Ciekawe, co jest w środku.
Mamy dwie beczki ze Scoia'tael na następny odcinek z serii Progresu.
Ciach, beczkę w piach.
I mamy legendarkę. Znaczy legendarkę Epika mamy. Oczywiście tutaj...
Epicka.
O, dobra. Szablon zębny. Zastraszenie 2, haracz, zyskaj odporność. To na jakąś premkę. Tutaj pojedynek. Tutaj jeden. Nie wiem, co w sumie wziąć. Wziąłbym to w sumie może. Albo tu weźmiemy. Z syndykatem nie jestem za bardzo obeznany. W ogóle. Nilfgaard. Chciałbym coś nagrać z Nilfgaardu, ale kart nie mam zbyt <clears throat> dobrych i po prostu nie lubię zbytnio tej frakcji, więc nie wiem. Coś na pewno nagram. I tutaj już przechodzimy do rozgrywki. I jeszcze tutaj jeszcze taka kwestia co do kanału. Gwint i Wiedźmin będą pojawiały się na zmianę, czyli będzie ten odcinek w poniedziałek, więc we wtorek będzie Wiedźmin i tak będą na zmianę tutaj te filmy, przynajmniej tak będę się starał robić to.
Mówże, przejdź do rzeczy.
Mamy gula, czy my chcemy, nie chcemy. Dobra.
Drżyjcie przed wielkim słońcem! Za księżną!
Tutaj pokrzepienie mamy. Oczywiście nie możemy niszczyć jednostek przeciwnika. Możemy je tylko obijać. Dobra, użyjmy sobie tak.
Nitrala mamy. Igerna. Szkoda, że tych larw nie ma.
Nilfgaard!
Generalnie Nilfgaard jest mocny, ale jakoś mi ta talia w ogóle nie leży, nie lubię zbytnio tej frakcji. Nie wiem w sumie sam dlaczego. Dobra, co my tu mamy? Mógłbym rzucić jeszcze jedną wiwernę. Oto zrobimy. Zrobimy. O, mamy tutaj larwy. Jeju, harpi. Generalnie talia wymaga dopracowania, bo jak już wspominałem, nie jestem zbytnio dobry w tworzeniu talii. W ogóle mi jakoś to zbytnio nie idzie, nie wiem dlaczego. Nie potrafię jakby ze sobą tak złączyć tych kart, żeby była taka synergia między nimi zbytnio. Ale trudno.
Nie masz gorszego wroga niż skrzypiące drzwi.
Oczywiście można by było tutaj zagrać oczywiście Królestwami Północy, ale pokazywałem już na kanale 3 talie, z czego dwie były takie same prawie, że no i jest niedobrze. Jak ona będzie gra, jak tutaj przeciwnik będzie grał na szpiegów, to nie wiem, nienawidzę grać na szpiegów. A dobra, to mniejsza, dobra. Narzucamy tempo. Za dużo w sobie mówię chyba, dobra. No to nieważne. Narzućmy tutaj większe tempo, jak mówiłem wcześniej. Jejo, harpi, tylko przydałoby się wtedy czymś to pożreć. I tak za bardzo nie mam, bo tu mamy w talii Barbegazi, pustynicę.
Nic nas nie powstrzyma.
No. Taktyki. Oj, to będzie ciężkie.
Będzie waszmość zadowolony.
Pierwszą mu oddamy. Tego Igerna <clears throat> i Grota sobie zostawię. Nie wiem, czy Nitrala teraz nie rzucić. On ma 8. Ozrel jest za 9. To mi drugi Nitral w sumie wyskoczył. Nie wiem, dobra, najpierw dobra, ja Harpy. I znowu mówię, dobra.
No po prostu to są dobre karty i tak średnio, tak szkoda mi się ich pozbywać od razu. Teraz pas poleci. Z mojej strony tutaj będzie truciznę dawał.
Zamknij oczy, otwórz buzię.
No to poleci pas,
Mój państwo ma wyszukane gusta.
bo tutaj już narzucił spore tempo, 60 punktów, 17. Nie może bym coś zrobił z tego Nilfgaardu, ale karty mam słabe, słabiutkie.
Coś dadzą?
Jak już wspominałem tam w którymś z poprzednich odcinków, że może stworzę taką samą serię jak ze Scoia'tael, tylko że z Nilfgaardem. I to w sumie nie był taki w sumie to by nie był taki głupi pomysł. I tu mamy Pożerkę, tu mamy Nekkera, Wojownik, może, no super. W sumie to mamy kartę przewagi nad przeciwnikiem, ale ugrać tego nie ugram pewnie. Talia jest
Cesarz jest z was dumny.
za słaba.
Zrobiłam, co mogłam.
Zarzućmy Nitrala.
Ciekawe, ile wytrzymasz.
Dwóch, tak jak myślałem. Nie mamy Ozrela. To jest niestety niezbyt dobra wiadomość. Ale mamy bloka. Ozrel jest za dziewiątkę i czy mamy coś na łapie za dziewiątkę? Mamy. Karakana mamy za dziewiątkę. No i dobra, siwo na maksa będzie, jeśli z Karakana wyciągniemy ten. I rzucił, och, dwa defendery. Nekker. Tutaj jest niedobrze, przeciwnik rzuci tutaj defendery do siebie.
Więc jednostek tak mu nie... No w ogóle nie będę mógł mu obijać, tylko będę mógł
Gwiazdy mówią, że dziś zwyciężysz.
ich tutaj pobijać, ale zniszczyć ich nie mogę, bo muszę wykonać zadanie na podróży. Kuchy, dobra, dobra. Całkiem sympatycznie, no. Sympatycznie by było, gdybym miał, nie wiem,
Nie potrzebujemy pomocy obcych.
Eskela, ewentualnie drugiego Ozrela.
Miejmy to za sobą.
O, Irden poleciał. No co za człowiek. O ja cię, dobra. Dobra, przegrana sprawa. Szpieg.
Proszę zaczekać.
Jak ja nienawidzę szpiegów.
Wasza wielmożność, nie nadążam.
Asymilacja to jest... Ach, dobra. Nie będę nic mówił. Blok, blok, pożerka. A gdyby tak przerazę tutaj dorzucić do deku? No nie wiem. Ach, generalnie ten deczek hu hu hu, słabiutko troszeczkę ciągnie.
Co trzeba zrobić?
Jak zawsze na odcinek jakiś słaby dek musi być. No to jest tragedia. Dobra, lecimy tutaj ostro, bo tutaj mamy Zoltana, towarzysza. Czyli będzie wzmacnianko. Dobra.
Chodź do wujka.
Pochłoń, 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 pochłoń. Dobra, to już biega.
Mam jeszcze lidera niewykorzystanego, ósemeczkę. Ale przebić to ja nie przebiję, nie ma opcji. Ewentualnie Igern. I z Igerna ewentualnie mógłbym jeszcze Ozrela wyciągnąć, tylko musiałbym zwolnić sobie
Będę bronił księżnej do ostatniego tchu.
miejsce, ale o ja
Tańczmy! Noc jeszcze młoda.
nie. Zdenerwował mnie już. Dobra, leci Igern. No i oczywiście Ozrela nie wyciągnie. Ozrela, co ja... Ach, dobra, mniejsza. To w ogóle Damiena jeszcze miał, co? Dobra, wiecie co? A, ja to poddaję. Bo to nie ma szans, żebym z nim wygrał. Ta asymilacja jest jakaś potworna. To jest rzeźnia. Dobra, dobra. Tylko co by tutaj... Tutaj wam pokazywałem detale. Tutaj Skellige były, wampiry były. Tutaj jakieś KP jest. No to jest to samo prawie, co miałem wcześniej. Tutaj te potworki, co grałem przed chwilą. A, Ofir pokazywałem, to też, to też. Ewentualnie może bym coś tutaj zmienił. Ten Irden. No nie mam go. Jeszcze cholercia. Ach, chwila. Irden, Irden, Irden. On jest z podstawy. A, czyli beczuszki z podstawy musiałbym kupić, żeby... Znaczy, czy musiałbym akurat z podstawy? No nie wiem, tak mi się wydaje, że musiałbym kupić. Dobra. No nie wiem sam w sumie. Czy coś tutaj w tym deku można było zmienić, coś dorzucić, coś zmienić. Ewentualnie jeszcze jedną bym nim zagrał rundkę.
Dobra, robimy tak, zagrywam jeszcze jedną rundkę, trudno. Nie wiem, coś na tych odcinkach słabo mi idzie ta gra, ale trudno. Następny postaram się ogarnąć jakąś lepszą talię. Tak myślałem nad Skellige, Skellige mało gram. Czy to jest ta nowa umiejętność ze Skellige, ale chyba raczej nie. A zagrałem Skellige swojego cmentarza to nie. Te gule mi się tutaj nie przydadzą zbytnio. Całkiem ciekawie to wygląda, Brooksa. Nie no. Nie wiem, może się uda coś ugrać, ale będzie ciężko, będzie ciężko. Myślałem nad zrobieniem serii z takich archiwalnych deczków, ale raczej tego nie zrobię. On tutaj zarzucił mgłę w ogóle, tak? Tak, gęsta mgła. Tralala, tralala. To rzucam tak. Dobra, jeszcze tutaj neków jest. Dobra, jeszcze nie. A co on tu będzie robił? Zagrał mgłę. Dziwne, bo mgła jest taka niespotykana, to w ogóle rozdarcie. Pustelnica tutaj w ogóle. Co on to w ogóle będzie robił? Na razie takie dziwne karty zagrał. Lodowe giganty. Co jest?
Pasować to, czy tego nie pasować? Bo ja nie wiem. Rzucę może jeszcze nawigatora. Dobra, nie wiem, co on tu robi. Na razie są dwie teorie. Albo chcemy... Znaczy dwie teorie. Mam kilka teorii. Albo robię jakiś kontrakt, albo na podróży coś, bo nie czytam, jakie są nowe zadania na podróży na ten czwarty tydzień. Ewentualnie chcę uświęcić moją czujność. No dobra, to tutaj jeden gigant poleci. Ten Neku. Dobra, spoczko. Co jest? Ej. Naprawdę, co jest? Mistral, dobra. To jest najdziwniejszy mecz, jaki do tej pory grałem chyba. Naprawdę. Ma tu same takie karty. Prawie. Znaczy prawie, no nie wiem, jak on tu jeszcze będzie miał. Dobra, larwę sobie rzucam. Na pokrzepienie. No, bijemy tutaj w jajo. Mamy harpię. Dobra. Dobra. To było naprawdę dziwne. I nie wiem, czy grać jeszcze jedną.
Zadanka, to mamy sezon elf. No spoczko. Ukończ codzienne zadania. A to mi skoczyło, bo nie grałem kilka... Co? Ja nie wiem, dobra, nieważne. I ukończyliśmy. Ukończyliśmy, dobra. To już tak na szybko wbijemy tutaj do podróży. I mamy 21. Dobra. Oczywiście premium nie ma odblokowanego. Jak tu widzicie. No tych punkcików już tutaj jest sporo. Mam tu ten awatarek. Generalnie... A tu jest ta ramka. Dobra. Nieważne. O co chodzi z tą ramką, nie pytajcie. Bardzo chciałbym mieć tutaj awatar. Ten końcowy właśnie ten. Jest naprawdę ładny. No nie wiem. Może tak na koniec.
Gość w sklep, sklep, sklep.
Otworzymy beczkę sobie z Nilfgaardu.
Na przyszłość. Otwieramy.
Ten odcinek będzie taki trochę inny.
Rzadka.
Ale to trudno i tu mamy takie sobie karty. Dobra, wybierzemy to. No i dobra. Więc to było w sumie chyba na tyle w tym odcineczku. Żeby też nie był zbyt długi. No, rozgrywki, tak jak no widzieliście, były dziwne. Najpierw był Nilfgaard, który był piekielnie mocny. To w ogóle ta asymilacja to jest coś pięknego. Może w następnym odcinku się uda mi stworzyć tą talię. A później w ogóle to Skellige tak dziwnie wjechało. No trudno, więc to by było w sumie chyba na tyle. W sumie chyba na tyle. To było na tyle już w tym odcinku, więc trzymajcie się i do następnego odcinka.